Smile J P G jest obrazkiem mającym wywoływać u oglądających go koszmary i zmiany w zachowaniu. Mimo tego, iż nie ma na nim rzeczy przerażających, ludzie, którzy go widzieli, twierdzą, że wywołał u nich paniczny, chorobliwy wręcz strach. Nie wiadomo, skąd się wziął, ani w jakim celu został stworzony. Przedstawia uśmiechniętego psa w ciemnym pokoju. Nowsza wersja obrazka, stworzona na fali popularności pierwowzoru, przedstawia psa innej rasy niż oryginał i jest wykonana w dziwacznej kolorystyce. Historia. Pierwszym doniesieniem na temat Smiley J P G jest post Shada, umieszczony na forum internetowym, którego adresu niestety nie udało mi się zdobyć. Poniżej przytoczona jest oryginalna treść wpisu, jak i dokonana przez jego autora analiza przypadku kobiety o imieniu Mary. Post Shada. trzeciego lipca dwa tysiące dziewiątego roku otrzymałem maila od mojego przyjaciela Matta Garcia, w którym po prostu spytał mnie, czy słyszałeś o Smile J P G? Odpisałem mu szczerze, nie, nie słyszałem. Czy to jakiś plik? Co to jest? Potem postanowił mi o tym opowiedzieć. Natknąłem się na to wczoraj wieczorem. Najwyraźniej jest to jakiś stary obrazek, lecz nie wiadomo, kto go umieścił i po co. Dziwnie wpływa na ludzi, którzy na niego patrzą. Bardzo trudno jest go znaleźć, bo przeważnie okazuje się być fałszywym plikiem lub też został już usunięty. Może mi się tylko wydaje, ale gdy go oglądam, czuję się dziwnie. Jakby coś zza obrazu patrzyło na mnie. Za pierwszym razem wystraszyłem się nie na żarty i natychmiast zamknąłem przeglądarkę. Nie mówię, że obrazy na zdjęciu są straszne, ale te kolory i wzory mają sobie jakiś hipnotyczny efekt. Powinieneś sam sprawdzić i ocenić. Poniżej wysyłam ci link do strony i zdjęcia. Daj znać, co o tym myślisz. Odkąd otrzymałem maila od Mata, sprawdziłem tę historię i zapisałem tajemniczy obrazek na dysku. Badałem go przez ostatnie pięć dni. Mogę powiedzieć jedno. Moje koszmary stały się dużo bardziej realistyczne. Ten obraz związał się ze mną. Przyłapałem się na myślenie o nim kilka razy w ciągu dnia. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że zawsze miałem koszmary. Ale ten tydzień był inny. Czułem, że stały się one tak jakby bardziej rzeczywiste. Nie mówię, że uwierzyłem w tą historię, ale powiem, że jest to trochę ironiczne. Sami sprawdźcie. Na dole tego postu znajduje się link do ściągnięcia oryginalnego Smiley J P G. Teraz opowiem wam historię Mary. Mówi się, że ten obrazek zniszczył jej życie. Po raz pierwszy spotkałem się osobiście z Mary latem dwa tysiące siódmego roku. Umówiłem się z jej mężem, Terencem, abym mógł przeprowadzić z nią wywiad. Mary początkowo zgodziła się, bo nie byłem reporterem, ale raczej amatorskim pisarzem gromadzącym informacje na kilka tematów na uczelnię. Jeśli wszystko by poszło zgodnie z planem, zebrałbym trochę czystej fantazji.
Zaplanowaliśmy rozmowę na weekend, kiedy akurat byłem w Chicago z niepowiązanych spraw. Ale w ostatniej chwili Mary zmieniła zdanie i zamknęła się w swojej sypialni, odmawiając wizyty ze mną. Przez pół godziny siedziałem z Terencem przed drzwiami sypialni. Następnie słuchałem i robiłem notatki, gdy Terence próbował bezskutecznie uspokoić żonę. Rzeczy, które Mary mówiła, nie były zbyt sensowne, ale nadające się do wzorca, którego się spodziewałem. Choć nie widziałem jej, wiem, że płakała i częściej niż jej wymówki, aby nie rozmawiać ze mną, skupiała się na chaotycznym dialogu z jakąś wyimaginowaną istotą z jej snów lub koszmarów. Terence przeprosił mnie z całego serca, kiedy przestał uspokajać Mary, a ja starałem się ją przekonać, przypominając, że nie jestem reporterem w poszukiwaniu historii, ale tylko ciekawym, młodym człowiekiem w poszukiwaniu informacji. Poza tym pomyślałem, że może mógłbym dowiedzieć się czegoś o niej w inny sposób, jeżeli tylko zdobędę odpowiednie materiały. Mary E. była odpowiedzialna za obsługę sieci internetowej w niewielkiej siedzibie w Chicago Bulletin Board System w dziewięćdziesiątym drugim roku. Kiedy po raz pierwszy zetknęła się ze Smile J P G, jej życie zmieniło się na zawsze. Ona i Terence byli małżeństwem tylko od pięciu miesięcy. Mary była jedną z około czterystu osób, którzy widzieli obraz, kiedy został opublikowany na B B S jako hiperłącze. Jednak była ona jedyną osobą, która otwarcie mówiła o tym doświadczeniu. Reszta pozostała anonimowa lub być może nie żyje. W dwa tysiące piątym roku, kiedy byłem dopiero w dziewiątej klasie, Smile J P G po raz pierwszy zwrócił moją uwagę przez rosnące zainteresowanie w internetowych, niewyjaśnionych zjawiskach. Mary była najczęściej wskazywaną ofiarą tego, co jest czasem określane jako smile kropka dog. Nazwa Smile J P G jest to rzekome ułatwienie dla wyświetlania. Tym, co ożywiło moje zainteresowanie, nieoczywiste elementy grozy cyberlegend i moja skłonność ku takim rzeczom, był zwykły brak informacji. Zazwyczaj ludzie nie wierzą, że może istnieć coś poza plotką lub mistyfikacją. Ten przypadek jest wyjątkowy, ponieważ mimo że cały fenomen opiera się tylko na jednym obrazku, nigdzie nie można go znaleźć. To oczywiste, że wiele fałszywych i pozornych śmieci internetowych nazywanych Smile J P G pojawia się na najczęściej odwiedzanych stronach o tematyce paranormalnej, na przykład takich jak four chan czy ImageBoard. Podejrzewa się, że to podróbki, bo nie oddziaływują na ludzi tak samo jak prawdziwy Smile J P G, który może powodować nagłą padaczkę, ból w skroniach lub silne poczucie niepokoju.
Te rzekome reakcje są jedynymi z powodów, dlaczego Smile J P G traktuje się z taką pogardą. Ponieważ wydaje się być oczywistym absurdem, ale w zależności kogo spytamy o niechęć do potwierdzenia istnienia Smile J P G, jest po prostu spowodowana strachem lub po prostu niedowierzaniem. Ani Smile J P G, ani Smile Dog nie jest nigdzie wspomniany na Wikipedii, ale na stronie znajdują się artykuły o innych skandalicznych przypadkach, takich jak Hello J P G lub Two Girls One Cup. Wszelkie próby stworzenia strony o Smile J P G są usuwane przez jednego z wielu administratorów tej encyklopedii. Spotkania ze Smile J P G są materiałami napędzającymi powstanie legend internetu. Historia Mary nie jest jedyna. Istnieją niepotwierdzone pogłoski, że pokazywano Smile J P G w pierwszych dniach istnienia Usenetu. Istnieje nawet opowieść, że w dwa tysiące drugim roku haker sfloodował forum humoru i satyry strony Something Awful zdjęciami Smiley Dog, powodując, że prawie połowa użytkowników forum dostała padaczki. Mówi się też, że od połowy lat dziewięćdziesiątych do ich końca Smile J P G był przekazywany na Usenecie jako załącznik w mailach łańcuszkowych z tematem Uśmiechnij się, Bóg cię kocha. Jednak pomimo wielu odsłon tych afer, okazało się, że niewiele osób przyznaje się do brania jakiegokolwiek w tym udziału. Żaden ślad ani link do oryginalnego pliku nigdy nie został odkryty. Ci, którzy twierdzą, że naprawdę widzieli Smile J P G, często tłumaczą się tym, że byli zbyt zajęci, aby zapisać kopię obrazu na dyskach twardych. Jednak wszystkie domniemane ofiary podają ten sam opis zdjęcia. Pies jako stworzenie, zazwyczaj opisywany jako podobny do husky, oświetlony przez lampę błyskową aparatu. Znajduje się w mrocznym pokoju. Jedyny szczegół, który jest widoczny w tle, jest ludzka ręka, wychodząca z ciemności po lewej stronie ramki. Ręka jest pusta, ale zazwyczaj opisywana jest jako machająca lub kiwająca. Oczywiście największa uwaga poświęcona jest psu lub stworzeniu podobnego do psa, ponieważ nikt tak naprawdę do końca nie wie, co widział. Pysk zwierzęcia rzekomo dzieli szeroki uśmiech, który ukazuje dwa rzędy białych, bardzo prostych, ostrych i ludzko wyglądających zębów. Ogromna fala popularności oryginalnego Smile J P G sprawiła, że nie trzeba było długo czekać na unowocześnione wersje. Najpopularniejszą jest wykonana w dziwnej kolorystyce zdjęcie psa, być może Bernardyna, uśmiechającego się do widza rzędem podobnych do ludzkich zębów. W wyniku zainteresowania Smile J P G na forum paranormalne kropka p l została napisana creepypasta Funny Dog J P G. Rozszerzenie Dog. Witam. Niedawno zgłębiałem się w temat Smiley Doga ze znajomą. Postanowiłem się z tym podzielić. Nie jest to szokujące, ale może trochę wyjaśnić. Zaczynajmy.
Smiley Dog jest oryginałem. Co możemy znaleźć w sieci? Smiley J P G. Wiele rozszerzeń, ale nigdy dog. Pewnie się zastanawiasz, czy w ogóle jest takie rozszerzenie. Owszem, jest. Co lepsze, jest to plik graficzny. Format ten jest mało popularny, ponieważ mało który program go obsługuje. Warto wspomnieć, że czasami powodował crash systemu. Ciekawe jest to. File extension dog is a laughing dog screen. Co w tym takiego ciekawego? Laughing Dog Screen Maker. Śmiejący się pies. Sugeruję, że ktoś nie zrobił tego przez przypadek. Hmm? Przeglądając internet, pewnie natrafisz się na tysiąc oryginalnych Smile Dogów. Ale pamiętaj, rozszerzenie dog, nie J P G czy inne. Pomijając to rozszerzenie, sama Mary napisała, że oryginalny nie miał takich głupich zębów na wierzchu. Więc dalej sądzisz, że akurat twoja wersja jest oryginalna? Może. Co wynika z tego, co przeczytałeś? Że jedyną drogą do sprawdzenia tego jest pobranie jakiegoś programu do otworzenia pliku z rozszerzeniem kropka doc i poszukanie być może już zapomnianego oryginału. Możesz też wziąć pierwszą lepszą wersję i zmienić jej rozszerzenie. Podaję ci parę przykładowych programów. Może uda ci się odkryć tajemnicę naszego ukochanego psa. Adobe Photoshop Elements, DivX Pro, FaceTime File View Pro. Boże, ale ta pasta jest chujowa.